SANG-WO jest jedną z najbardziej interesujących postaci w Squid Game. Do dziś jest pamiętany i ma dużą bazę fanów, dlatego chciałem poświęcić mu cały film. Dzisiaj w Charlietales przeanalizujemy jego postać. Dodatkowo wyjaśnię wam, dlaczego SANG-WO jest najbardziej realistyczną postacią w serialu. Gotowi? Zaczynamy. SANG-WO to postać wprowadzona w pierwszym sezonie Squid Game. Przez wielu jest uważany za złoczyńcę. Jednak to nieprawda. W rzeczywistości SANG-WO jest doskonałym odzwierciedleniem prawdziwego człowieka. Nie jest tak czysty i dobry jak Ali. Nie jest też złoczyńcą jak gracz numer 101. SANG-WO to zwykły człowiek, który popadł w nieszczęście z powodu okoliczności swojego życia. To właśnie przez to jego udział w Squid Game pchnął go w stronę ciemności. Na początku serialu widzimy, że w głębi duszy jest dobrym człowiekiem. Kiedy po raz pierwszy opuszczają grę, Ali zostaje porzucony razem z nim. W tej scenie Ali mówi, że nie ma pieniędzy i pójdzie pieszo do domu. W obliczu tej sytuacji SANG-WO daje mu pieniądze na autobus. Nie odnosił z tego żadnej korzyści. Pomógł mu z czystej empatii. SANG-WO jest dobrym człowiekiem, ale w życiu popełnił wiele błędów, które doprowadziły go do bankructwa. Dokonał fatalnych inwestycji, gdy pracował w międzynarodowej firmie. Dlatego skończył z milionowym długiem. Ale problem SANG-WO nie zaczął się od pieniędzy, lecz od czegoś głębszego. SANG-WO to osoba, która zawsze była pod presją, by być najlepszym. Serial opowiada nam, że od dziecka był bardzo inteligentny. Dzięki temu ukończył studia jako jeden z najlepszych w szkole biznesowej w Sangmundong. To sprawiło, że wszyscy mieli wobec niego ogromne oczekiwania. W kilku scenach matka SANG-WO chwali się swoim synem. Na przykład tutaj sąsiadka mówi jej, że mogłaby przedstawić mu dobrą dziewczynę, która mogłaby zostać jego żoną. Ale matka SANG-WO odpowiada, że jej syn ma wyższe standardy. Ta kobieta jest wręcz niebezpiecznie dumna ze swojego syna. Relacja SANG-WO z matką jest kluczowa. Kocha swoją matkę bardziej niż cokolwiek innego w życiu. Nie może znieść myśli, że mógłby ją zawieść. Problem polega na tym, że jeśli SANG-WO nie spłaci długu, zabiorą jego matce dom i biznes. SANG-WO nie może tego znieść, a jego frustracja jest tak wielka, że próbuje odebrać sobie życie, wdychając tlenek węgla. Ale wszystko się zmienia, gdy ktoś dzwoni do drzwi. Wtedy po raz drugi otrzymuje kartę Squid Game. Dla niego to druga szansa i decyduje się ją wykorzystać. W tej scenie SANG-WO pokazuje nam, jak działa Squid Game. Organizatorzy wyszukują najbardziej nieszczęśliwych ludzi i oferują im tę grę jako jedyną opcję w życiu. Sprzedają iluzję, że uczestnicy mogą w każdej chwili z niej zrezygnować. Ale w rzeczywistości nasz system jest tak zaprojektowany, by zadłużeni ludzie nie mieli wyboru. Dlatego większość tych, którzy odeszli po pierwszym głosowaniu, wróciła razem z SANG-WO.
W grze z ciasteczkami mamy kolejny ważny moment. Tutaj Gi-Hun chwali SANG-WO przed staruszkiem Ilnamem. Mówi, że SANG-WO był bardzo sławnym geniuszem w swoim mieście. W tej sytuacji SANG-WO nie jest dumny. Wręcz przeciwnie, czuje wstyd. SANG-WO jest sfrustrowany myślą, że wszyscy oczekują od niego wielkich rzeczy. SANG-WO doskonale oddaje mit merytokracji. Był biednym, ale utalentowanym człowiekiem, który przez całe życie ciężko pracował, a mimo to poniósł porażkę. Społeczeństwo obiecało mu, że jeśli będzie się pilnie uczył, zajdzie daleko. Ale to była iluzja. Merytokracja nie istnieje. To samo spotkało innych bohaterów serialu. Wielu z nich trafiło do gry po długiej walce w codziennym życiu, ale sam system nie pozwolił im iść dalej. SANG-WO jest niezwykle popularny wśród fanów serialu. Jednym z powodów jest to, że jest niesamowicie inteligentnym bohaterem. Widać to w wielu momentach. W grze z lalką jako pierwszy rozumie, jak wszystko działa. Odkrył, że lalka ma czujnik ruchu i udało mu się go oszukać, chowając się za inną osobą. Nawet podzielił się tym trikiem z Gi-hunem. W grze w przeciąganie liny to on wpadł na pomysł, aby wszyscy rzucili się do przodu. Ten ryzykowny pomysł pozwolił im wygrać. W grze w kulki zdradził Alego, aby zabrać mu kulki, ale zrobił to za pomocą mistrzowskiego kłamstwa. Wykorzystał niewinność Alego do tego celu. Nawet ośmielę się powiedzieć, że SANG-WO wybrał Alego na partnera, ponieważ wiedział, że w razie potrzeby będzie mógł nim manipulować. Ali miał zbyt wielkie zaufanie do SANG-WO. Jest bardziej niż oczywiste, że SANG-WO to geniusz przetrwania. Wygrałby gry, gdyby nie to, że Gi-Hun był głównym bohaterem. Oczywiście SANG-WO nie jest bohaterem. Ma w sobie zło jak każda inna osoba. W trakcie gier stosuje niegodziwe triki, aby wygrać. Na przykład w grze z ciastkami nie dzieli się informacjami z innymi graczami. Jednak jego zło w pełni budzi się, gdy zdradza Alego w grze w kulki. Ten moment jest jednym z najbardziej bolesnych w sezonie. Nie chcę usprawiedliwiać SANG-WO w tym momencie, ale bądźmy szczerzy, nie miał innego wyjścia. To była sytuacja życia lub śmierci. Niestety zrobił to, co musiał zrobić, aby przeżyć. Squid Game zostało zaprojektowane specjalnie tak, aby dobrzy ludzie się korumpowali i robili wszystko, co konieczne, by wygrać. Z pewnej perspektywy SANG-WO nie różni się zbytnio od Gi-huna. Przypomnijmy, że w tej samej grze Gi-Hun oszukał staruszka, aby wygrać. Gi-Hun wykorzystał demencję staruszka, aby zabrać mu kulki. W obu przypadkach doszło do zdrady, ale serial znacznie łagodzi zdradę Gi-huna, a jednocześnie wyolbrzymia zdradę SANG-WO. Obie postacie subtelnie popadają w ciemność, ale przypadki fabularne sprawiają, że Gi-Hun nie robi tak wielu złych rzeczy jak SANG-WO. Większość złych rzeczy, które zrobił SANG-WO, była konieczna. Na przykład w grze na szklanym moście popchnął gracza, aby wygrać, ale gdyby tego nie zrobił, wszyscy by zginęli. Nie było już czasu. Gi-Hun nigdy nie odważyłby się zrobić czegoś tak mrocznego. Tylko SANG-WO mógł to zrobić. SANG-WO to postać, która robiła to, co konieczne, aby wygrać. Gdyby SANG-WO był w drugim sezonie, jestem pewien, że szybko odkryłby tożsamość frontmana. Był zbyt inteligentny. Kiedy dochodzimy do finału turnieju, SANG-WO jest na szczycie swojej ciemności.
Zabija Sae Byeok z zimną krwią. Gry całkowicie go zdeformowały. Nie jest już tą dobrą osobą, która pomogła Alemu wsiąść do autobusu. Ale oczywiście nie zabił jej dla przyjemności. SANG-WO zrobił to, ponieważ Gi-Hun byłby w stanie zrezygnować z turnieju, aby ją uratować. A gdyby tak się stało, wszyscy wróciliby do domu bez pieniędzy. Organizacja Squid Game wiedziała o tym, dlatego zostawili im noże na ich ostatnią kolację, aby się nawzajem zabili. Gra została zaprojektowana tak, aby wydobyć ciemność z ludzi. To coś podobnego do tego, co stało się z Frontmanem. Był dobrym człowiekiem, który przeżył tragedię w swoim życiu, ale Squid Game ostatecznie go skorumpowało. SANG-WO nie jest złoczyńcą, nie jest przeciwko Gi-Hunowi, nie nienawidzi Gi-Huna, ale musi go pokonać, aby osiągnąć swój cel. W finale turnieju SANG-WO przegrywa, ale Gi-Hun jest gotów zrezygnować z nagrody, aby uratować mu życie. W obliczu sytuacji SANG-WO eliminuje się sam. W ten sposób Gi-Hun nie ma innego wyboru, jak tylko zabrać pieniądze. Przed śmiercią SANG-WO prosi Gi-Huna, aby zaopiekował się jego matką. Ta scena ukazuje serce SANG-WO. Nawet w swoich ostatnich chwilach myślał o swojej matce. Poświęcenie SANG-WO nie było decyzją z czystej dobroci. Po raz kolejny pokazał swoją wielką inteligencję. Wiedział, że Gi-Hun jest dobrym człowiekiem. Jeśli Gi-Hun zdobędzie pieniądze, pomoże jego matce. SANG-WO nie potrzebuje na to dowodów. Był tego pewien. Nawet w ostatnim momencie SANG-WO pokazał nam, jak błyskotliwy był. Nawet w chwili swojej największej słabości podjął najbardziej inteligentny ruch, aby wygrać. SANG-WO umarł, ale odszedł, wiedząc, że jego matka będzie miała się dobrze. Mając to na uwadze, wygrał. Podsumowując, SANG-WO to legendarna postać. Dla mnie jest jednym z najlepszych w serialu. Nawet ośmielę się powiedzieć, że był najlepszy. Chciałbym zobaczyć kogoś na jego poziomie w drugim sezonie, ale niestety tak się nie stało. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.